W dzisiejszym filmie przedstawię wam trzy tragiczne historie graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo każdy tysiąc łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Jak jesteś nowy, zasubskrybuj kanał, bo po tej statystyce widać, że dużo osób ogląda moje filmy, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jak przydarzyła ci się jakaś historia w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila i super m w k biznes małpa gmail kropka com. Zapraszam również do playlisty w celu nadrobienia sobie poprzednich odcinków. W tym momencie wyświetla się wam w karcie. Dobra, pierwsza historia jest od użytkownika Rexer, która opowiada o łowieniu ryb. Był to wieczór, a ponieważ odrobiłem lekcję, zasiadłem do komputera, aby pograć w Minecraft. Grałem na single player na survivalu. Na save'ie grałem od jakiegoś czasu, więc miałem już żelazną zbroję i diamentowy miecz. Mój dom był zbudowany obok małego stawiku z wodą. Pewnego minecraftowego dnia wpadłem na pomysł, żeby połowić rybki, więc poszedłem do magazynu, aby wziąć wędkę. Gdy to zrobiłem, zacząłem łowić ryby w moim stawiku koło domu. Stałem bezczynnie z dobre piętnaście minut, a na moją wędkę totalnie nic nie brało. Pomyślałem, że mój staw jest za mały, aby łowić w nim ryby, więc poszedłem szukać większego zbiornika z wodą. Trochę to zajęło, ale finalnie się udało. Po jakichś pięciu minutach znalazłem nowe miejsce do łowienia ryb. Zarzuciłem haczyk i czekałem, aż jakaś ryba złapie się na moją przynętę. Znowu był jakiś problem. Sytuacja podobna do wcześniejszej. Stałem dłuższą chwilę z wędką, ale nic nie brało. Pomyślałem, że nie może to być wina wody, bo jej jest tutaj więcej. Postanowiłem wrócić do domu i zenchantować wędkę z myślą, że coś się zmieni. Nie tracąc czasu, zaraz po nadaniu efektu pobiegłem do najbliższej wody, która była koło mojego domku. Teraz musi zadziałać, pomyślałem. Zarzuciłem wędkę i zobaczyłem małe bąbelki, tak jakby ryba płynęła. Kiedy kliknąłem prawy przycisk myszy, aby złapać rybę na haczyk, zobaczyłem ją. Nie była to ryba, a jakaś straszna postać przypominająca rybę. Bardzo się przestraszyłem, nie wiedziałem, co mam robić i odruchowo zacząłem po prostu uciekać. Schowałem się do domku i patrzyłem przez okno, gdzie jest tajemnicza postać. Kiedy się odwróciłem, ona była za mną, patrzyła się na mnie i się nie ruszała. Nagle zniknęła, a mój dom wypełnił się wodą. Było to bardzo przerażające. Próbowałem się wydostać, ale nie mogłem nic niszczyć ani otwierać. I po chwili się utopiłem i zginąłem.
Sytuacja bardzo straszna i zarazem ciekawa, ale od tamtego dnia nie odważyłem się zrespić na tym świecie w obawie, że ta postać na mnie czeka. Druga historia jest od użytkownika Boski Oski, która opowiada o lesie. Całkiem niedawno przydarzyła mi się naprawdę nieciekawa sytuacja. Grałem w Minecraft na serwerze razem z kolegą na wersji jeden osiemnaście jeden. Naszą przygodę dopiero zaczęliśmy, ponieważ świat na serwerze miał dopiero dwa dni. Nie zdążyliśmy zdobyć za dużo rzeczy, bo gramy tylko po szkole. Mieliśmy bazę zbudowaną w małej górce, ale nic poza podstawowymi rzeczami w niej nie było. Pewnego dnia razem z kolegą wybraliśmy się do cave'a w poszukiwaniu surowców. Na nasz niefart tam nawet nie dotarliśmy. Kiedy chodziliśmy w poszukiwaniu jakiejś jaskini, natrafiliśmy na las, który zamiast liści miał bloki bedrocku. Było to naprawdę dziwne. Miejscami były też podpalone drzewa i losowe bloki wokół nich. Chodziliśmy i się rozglądaliśmy, bo pierwszy raz widzieliśmy coś tak przerażającego. Mój kolega nagle znalazł czerwoną pochodnię i postanowił ją rozwalić. Kiedy ją miał w ręce, zaczął padać deszcz, a że była noc, widoczność bardzo zmalała przez efekt blindness, który dostaliśmy. Nie widzieliśmy nic przed sobą. Wszędzie było ciemno, co chwilę słyszałem w słuchawkach, jak walą pioruny blisko nas. Chodziliśmy z dobre dziesięć minut i próbowaliśmy się wydostać ze strasznego lasu. Nagle na naszej drodze napotkaliśmy pomnik. Był zbudowany z cobblestone'a i nie za bardzo wiedzieliśmy, co przypomina. Przyglądaliśmy się pomnikowi, ale on na naszych oczach znikł. Było to bardzo przerażające. Po chwili oboje zginęliśmy. Tak jakby ktoś wpisał komendę ukośnik kill. Obudziliśmy się w naszej bazie, ale od tamtego momentu nic nie było takie same. Baza była jakby zgrifowana, kiedy wyszliśmy na zewnątrz, zobaczyliśmy, że cały świat wygląda tak samo. Trzecia historia jest od użytkownika Bad Guy, która opowiada o diamentach. Historia, która mi się przydarzyła, była potworna i pamiętam ją bardzo dobrze do dziś. Grałem w Minecraft na wersji jeden siedemnaście jeden na single player. Miałem diamentową zbroję i nederytowe narzędzia. Grałem na tym świecie naprawdę długo. Pewnego dnia postanowiłem, że chcę mieć całą nederytową zbroję, dlatego przygotowałem się do kopania i poszedłem do piekła. Kopałem jakiś dłuższy czas i udało mi się zebrać pokaźną ilość nederytu. Zadowolony zacząłem wracać w miejsce portalu, żeby wrócić do normalnego świata i zrobić nowe E Q.
Kiedy się przeteleportowałem, zobaczyłem coś naprawdę dziwnego. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego, a gram w Minecraft parę dobrych lat. Mój cały domek zamienił się w diamentowe bloki. Byłem w naprawdę dużym szoku, bo poza domkiem farma obok niego również zamieniła się w diamentową ruinę. Na początku byłem zdziwiony, później szczęśliwy, bo uznałem, że super, że mam tyle diamentów. Kiedy chciałem wykopać jeden diamentowy blok, okazało się, że nie mogę, bo od razu po dotknięciu bloku kilofem zginąłem. W menu śmierci nie było napisanego żadnego powodu. Kiedy się odrodziłem, zobaczyłem, że nie jestem w moim domku, tylko w jakimś tunelu zrobionym z diamentów. W oddali widziałem, że ktoś tam stał, więc postanowiłem do niego podejść. Nieco się bałem, bo nie miałem żadnych swoich przedmiotów. Czym byłem bliżej, tym zauważałem, że tajemnicza postać przypomina Steve'a. Nie takiego zwykłego, lecz całego zrobionego z diamentów. Postać stała na środku tunelu bezruchomo. Nie za bardzo wiedziałem, co mam zrobić. Stwierdziłem, że zaatakuję ją łapką, lecz był to naprawdę duży błąd. Kiedy to zrobiłem, teren pode mną zniknął i zacząłem spadać. W tym samym momencie mój Minecraft dostał brak odpowiedzi i po chwili wyświetlił mi się crash gry. Kiedy uruchomiłem ponownie Minecraft, zobaczyłem, że w menu wyborów świata mojego save'a nie ma. To by było na tyle. Jeżeli film ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, bo każdy tysiąc łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj ten kanał, bo po tej statystyce widać, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jak przydarzyła ci się jakaś historia w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!